No i w końcu, Shrek 5. Czego chcieć więcej? 5 rzeczy, które musisz wiedzieć, zanim odpalisz zielonego olbrzyma. 1. Stara gwardia wraca. Mike Myers, Eddie Murphy i Cameron Diaz. Znowu razem. Jak za starych, dobrych czasów, co nie? 2. Poznajcie Zendaję jako Felicję, nastoletnią córkę Shreka i Fiony. Ciekawe, czy będzie miała zielone uszy. Hehe. 3. Nowa animacja. Podobno bajka jak marzenie, ale niektórzy kręcą nosem. Afera, jak z tym nowym pomnikiem na rondzie Dmowskiego. 4. Ukryte przesłania? Plotka głosi, że Felicja może być transpłciowa. No, no, ciekawe, co na to ksiądz proboszcz. 5. Zapisujcie w kalendarzach. Premiera 23 grudnia 2026. Idealny prezent na gwiazdkę. Lepszy niż skarpety od babci. Nie możecie się doczekać, co? Dawajcie znać w komentarzach, co was najbardziej zaskoczyło. A może macie jakieś teorie spiskowe?